Cześć, tu Stachu, Staszek, Stasiek. Albo mówcie mi Saladin. Mów mi Saladin, dobrze?
Saladin.
No, myślę, kurka. Taka będzie niespodzianka.
Szanowni Państwo,
Na chwilę postanowiliśmy zapauzować cykl Jak przetrwać na korzyść, jak przetrwać pierwszy sezon na 125. Tak się wydarzyło, że zadzwonił do mnie mój dobry znajomy. No to się zgodziłem.
wychodząc naprzeciw potrzebom motocyklistów kategorii B,
Cofniemy się do absolutnych podstaw.
powiemy sobie w kilku odcinkach, jak posługiwać się motocyklem klasy 125, jak kierować, jak siedzieć, jak hamować i czego nie robić.
Pokaż teraz, ja se poświecę.
Powiemy sobie o rzeczach, które na rowerze były mało istotne, a tu będą szalenie ważne dla naszego bezpieczeństwa i komfortu jazdy.
Czyli do czego służy
Kranik, akumulator, sanie.
sprzęgło i tak dalej.
Przygotowane przez nas materiały są skierowane do osób, które nie miały dotychczas kontaktu z motocyklami. Nie jeździły motorynką, nie jeździły Simsonem, nie poruszały się sprzętem klasy WSK po bezdrożach wiejskich.
Także będzie znowu o hamowaniu, będzie o manewrach parkingowych,
Powiemy sobie w kilku odcinkach, jak posługiwać się motocyklem klasy 125, jak kierować, jak siedzieć, jak hamować i czego nie robić.
będzie trochę o podstawowej technice, jak smarować łańcuch, jak prawidłowo stawiać motocykl na nóżce centralnej, jak dbać o ogumienie, w ogóle o co chodzi z ogumieniem motocyklowym i dlaczego jest inaczej niż przy samochodach.
Staramy się mówić do Państwa językiem literackim, żeby każdy, nawet humanista, skorzystał z tych materiałów i czerpał jak największą przyjemność z jazdy motocyklem.
Tego wszystkiego dowiecie się od tego pana i trochę ode mnie.
No tak.
To będzie specjalny cykl dla posiadających kategorię B, stawiających pierwsze kroki na motocyklu. Zapraszam. To co będzie w pierwszym odcinku? Ale spójrz się na mnie, jak do ciebie rozmawiam trochę chociaż raz. Czekaj, bo to chyba nie zdradza cię.
W pierwszym odcinku powiemy sobie o kierowaniu motocyklem.
No dobra, no temat jak temat. Aha, to teraz jeszcze ten konkurs.
Kto wie, kto do Was mówi, jest proszony o wpisanie komentarza. Osoba, która pierwsza wpisze prawidłową odpowiedź, otrzyma voucher na szkolenie poświęcone technice jazdy na motocyklu klasy 125. Z osobą tą już się Saladin skontaktuje, jego w tym głowa, a tymczasem czekamy na odpowiedzi.
Bardzo dobre szkolenie, które, no, zobaczycie sami, zmieni wasze życie. To powiedziałem ja, Saladin. A tutaj obok mnie siedzi tajemniczy gość. Za 3 dni rozwiązanie konkursu.
Amen.
Może amen. Co, dosyć tego? A, czekaj. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to co? Polecasz?
Ja polecam.
O, poleca. To tutaj nasz gość poleca. Piszcie w komentarzach, kto to jest. Jeżeli uważacie, że taki materiał ma sens, to dajcie łapkę w górę. I do zobaczenia w najbliższym odcinku. Cześć. Mówisz cześć? <laughs> A, zapraszam na fanpage MCSTX.
Słuchaj.
Tak.
Co będzie największą niespodzianką dla ludzi, którzy wsiadają na motocykl?
Obstawiam przeciwskręt.
Sam jesteś przeciwskręt. Przeciwsterowanie się mówi, tak?
Countersteering, a zróbmy z tego przeciwskręt. Słowo, które ma już kilkadziesiąt lat w języku polskim.
Przeciwskręt jest kompletnie mylący przecież, no, że niby on skręci nie w tą stronę. On skręci w tą stronę, w którą trzeba, tylko sterujesz w drugą i wtedy to ma sens. Takie jest wtedy logiczne, a nie jakieś takie antylogiczne.
Owszem, ale prawidła języka są takie, a nie inne. Skoro mamy słowo, które już występuje w korpusie języka polskiego, nie wymyślajmy nowego, bo nam wyjdzie zwis męski zamiast krawata.
W korpusie, dobra. No, to już chyba wiecie, z kim macie do czynienia. To jest prawdziwy nazista językowy. Będzie tutaj nas pouczał.
Patrz, Stachu, jak się świeci.
No, ale powiedzcie, macie takich gości? Ja nie spodziewałem się. No ale zadzwonił, uparł się i kazał, tak, żeby...
Z własną latarką.
Z własną latarką nie przyszedł, to jest moja latarka. No.